Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep kfd.pl.
W końcu przyjechał Seba.
Jest Seba. Jest Karol.
<laughs> I zapowiadają się ciężkie siady, chociaż dawno ich nie robiłem.
Czyli męskie siady.
<laughs> Zobaczymy, co się będzie działo.
Będzie ciekawie.
Oglądałem, co robił na tych swoich treningach, naprawdę jest nieźle.
Tylko u mnie to jest tak, że obciążenie wysokie, ale mało, mało powtórzeń, a u ciebie jest troszeczkę inaczej.
311 rekord zrobił w przysiadzie, więc naprawdę super. Ja mam troszeczkę mniej ciężaru, a poza tym już ważę 6 kg mniej na tej swojej redukcji.
Ale powtórzenia się liczą, u ciebie powtórzenia.
Szkoda, że nie spotkaliśmy się, kiedy byłem na masie, ale na pewno będzie jeszcze kolejna masa, kiedy to zrobimy.
No pech, to był pech, no ale...
A dzisiaj najpierw rozgrzewka.
Rozgrzewka, potem się okaże, jakie obciążenie. Docelowo chyba 250 kg.
<laughs> Zobaczymy, co się będzie działo.
250 kg. No zobaczymy.
W każdym razie bądźcie z nami i no śledźcie, i liczcie.
No i sztanga patrzy na nas. <laughs>
<laughs> Liczcie, czy nie oszukujemy. I zobaczcie, czy dobra technika.
Powodzenia. Powodzenia.
<laughs> Również. Na razie na sztandze 6 dych. Jeszcze robimy rozgrzewkę. No to jadę 100 kg. Jakiś czas temu pewnie jak obserwowaliście, to tym ciężarem zrobiłem 106 powtórzeń. I trwało to 4 miesiące, zanim to zrobiłem.
Pytanie.
Do tej pory mam zmiażdżoną psychę, już nigdy więcej tego nie powtórzę. <laughs> Jeszcze teraz musimy się rozgrzać, zanim wejdziemy na te wielkie ciężary, bo to nie jest tak, że to, co pokazujemy, to jest od razu.
Dokładnie.
Nie, nie, bo musimy dbać o swoje stawy, kolana.
Nie od razu, że zbudowano, więc.
Na szczęście nic nie boli, ale musimy odpowiednio do tego podejść, rozgrzać się i dopiero atakujemy ciężar. Więc na razie na sztandze 140.
Jest mobilność góry, bo potrafię sobie sam nasmarować. A to jest rzadkość.
Ale podrapać się po plecach nie umiesz już.
Podrapać gorzej, lewą ręką szczególnie. Prawą jeszcze tak.
Tak jak wspomniałem, na sztandze mamy 180 kg. Robię tylko jedno powtórzenie. Zobaczcie, mamy 5 dwudziestek z każdej strony, czyli 100 kg na stronę. Na sztandze mamy 220 kg. Robię to na jedno powtórzenie. Kiedy te czasy były, co się robiło to na ponad 20 razy.
U ciebie widzę jeszcze duży zapas.
U ciebie też duży zapas.
Nie.
260 damy.
No dawaj.
Dobra, będzie przynajmniej większy show.
Elegancko. Namówiłeś mnie. <laughs> I zobaczcie.
To jest to właśnie. Ja mam to samo. Ja mam
Miało być 250, a właśnie uzgodniliśmy razem, że dajemy jeszcze po 20, czyli będzie 260.
260.
Nigdy jeszcze takimi ciężarami nie robiłem na redukcji. Ale co, trzeba spróbować. Zobaczcie, żarty się skończyły. Ciężar musi być ciężki, więc jest. Na sztandze miało być dzisiaj 250. Trochę nas poniosło jak zawsze. <laughs> I jest 260.
Ja u ciebie.
<laughs> Takimi ciężarami jeszcze nie robiłem na redukcji. Ale to jest inna redukcja niż wszystkie wcześniejsze.
Sztanga krzywa jest jedna. Skrzywię sztangę.
Zawiążę tylko taśmy, bo to różnie bywa. A za 3 miesiące Puchar Polski, później Mistrzostwa Świata. Tutaj nie może być żadnej pomyłki. Oczywiście tutaj już jest mi potrzebna asekuracja. Asekuracji nigdy za wiele. Chłopaki staną po bokach, żeby w razie czego mi pomóc. Nigdy nie brałem więcej na przysiad niż na wolnej sztandze niż 260, więc znowu zbliżyłem się do tego ciężaru. 300 już brałem na Smithy Smitha, ale to tylko na 5 razy. <laughs>
260 kg. Sztanga hardkorowa. Trzęsie się. Może zostanie skrzywiona.
No na naszej kuźni wszystko jest hardkorowe.
<laughs> Wszystko jest hardkorowe, nie? Dobra. Idziemy.
Jak widzieliście, tu jeszcze jest dużo zapasu. Seba zaraz atakuje 3 paki. Ja już nie idę w ciężar. Na wolnym ciężarze nigdy nie brałem więcej niż 260, ale na redukcji na pewno nie <laughs> będę tego robił, bo nie jest mi to potrzebne, mam zupełnie inne cele. Ale zaraz na pewno coś fajnego jeszcze zrobimy, poczekamy tutaj, ja sobie niech odpocznie, 3 paki załadujemy i zobaczycie, co się stanie.
Pomysł jest na 220 kg na ilość powtórzeń.
Ale oczywiście to nie będzie 20 razy, ani 30, tylko no właśnie.
Redukcja. I kolana na niezdrowe.
<laughs>
<laughs>
Ale zrobimy tak, żeby było fajnie.
No i dziadki, nie? 30 po 30, więc to różnie bywa, nie?
Ja już za miesiąc 33 będę miał, więc zobaczcie, już wiek odpowiedni.
No, 31 będę. Wiek odpowiedni, żeby dźwigać więcej.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
Ale na pewno będą większe ciężary w kolejnej masie, więc wtedy dopiero się będzie działo. No i zobaczcie, było 260, poszło na raz, tak jak chcieliśmy. Plan był taki, żeby zaatakować 300. Oczywiście nie ja, tylko Seba. Ja sobie ściągnąłem po 20, czyli mamy 220, zrobię to kilka powtórzeń. Ale później dla Seby załadujemy znowu. Po dwie dwudziestki na stronę, czy będzie 300.
Mogę spróbować 300.
No mówi, że chodzi mu po głowie, więc trzeba załadować.
Są smaki.
Jadę 220 kg.
Zobaczcie, 10 razy na redukcji 220. <laughs> Myślę, że wstydu nie będzie. Co, trzeba ćwiczyć. Redukcja w toku, deficyt kalorii jest, forma się poprawia, aeroby delikatne, dieta trzymana na 100%, za 3 miesiące Puchar Polski. 2,5 tygodnia później Mistrzostwa Świata i obiecuję, aż zawsze jak coś obiecuję, to dotrzymuję słowa, że wstydu nie będzie i nie przyniosę wam wstydu, a przede wszystkim sobie. Zobaczycie.
220 kg, nie wiem czy na ilu serii, czy na rozgrzewkę znowu. Kusi mnie 300.
<laughs> Tak jak mówiliśmy.
To jest to.
Pewnie zrobi teraz ze 30 razy na rozgrzewkę.
Nie, nie, nie.
Zobaczcie, jaka technika, super. Tak! Jest 10., może dalej. Że te wielkie ciężary, że te jakieś rekordy, co pokazujemy, to jest jedno. Ale całej reszty, którą robimy później, nie pokazujemy. I tam dopiero się dzieje. Ale dopiero tylko ci, którzy tu przyjeżdżają, mogą tego doświadczyć. Tak naprawdę, co tu się dzieje, co robimy, jakimi metodami treningowymi, jakimi ciężarami, jaką ilością powtórzeń. Zresztą wiecie, że ilości powtórzeń są potężne. Dochodzimy często do ponad 100 powtórzeń i wtedy nogi rosną. <laughs>
I duża objętość, i duża intensywność.
Tak. I jedno i drugie jest potrzebne do tego, żeby mięsień był duży.
Dwa parametry.
A nogi to już w ogóle... Kiedyś, wiecie kto powiedział, tak? Olej. Znacie Oleja wszyscy. Nasz zawodowiec. Olej powiedział, że nogi to tak można porównać do wielkiej lokomotywy, wielkiego pociągu. Że ruszyć go ciężko. Ale jak już się ruszy, jak się rozpędzi, to już jedzie, ciężko go zatrzymać. Dlatego trzeba jechać te duże ilości powtórzeń, serie łączone i wtedy jak już tak przyspieszycie, rozpędzicie te nogi, to one jadą, zaczynają rosnąć. Trzymaj. Pamiętajcie o tym, co powiedziałem i mam nadzieję, że wdrożycie do swojego treningu to i zobaczycie, że już po miesiącu zobaczycie nieziemski efekt. Dajcie znać później, czy miałem rację.
Jeszcze raz 200 kg, taka propozycja ode mnie.
Na ilość powtórzeń. No bo troszeczkę było słabo jeszcze, nie?
Jak widzicie, trochę się zmęczyliśmy, chwilkę porozmawialiśmy o tym pociągu, o tej lokomotywie. <laughs> Teraz zdejmujemy trochę ciężaru, mamy 200 kg za chwilkę.
I na maksa ładujemy tak samo.
Może ja chyba tak, ja raczej na maksa nie polecę, bo to nie o to mi chodzi w tym momencie, tak jak mówiłem, te priorytety, moje cele są troszeczkę inne, ale tak, żeby to oczko zrobić, myślę, że powinienem to zrobić, prawda?
Coś nie wiem.
Żeby nie było wstydu. <laughs> Tak, żeby nie było wstydu, miałem zrobić oczko, no i zrobiłem. <laughs>
Dla mnie to jest totalna odwrotność mojego treningu. Czyli z 1 na 20, na 15 powtórzeń, bo tak planuję teraz zrobić, nie wiem, czy da radę więcej. No zobaczymy. Dla mnie to jest wyzwanie psychiczne bardziej niż z obciążeniem związane. Fajnie było. Podobało mi się.
<laughs> Mi też się bardzo podobało. Tam na końcu powyżej 10, powyżej 15 to już jest taka walka, że jeżeli nie spróbujecie, nie doświadczycie, to nie możecie mówić, a że ten dał radę, a ten nie dał rady. Wcale nie. Tutaj Seba jest bardzo dobrym zawodnikiem, potężne ciężary. Tutaj jest niesamowity bodziec na tej dużą ilość powtórzeń. Ta wytrzymałość też musi być bardzo duża, żeby to zrobić. No a sam ciężar robi swoje i pompa.
Ból mięśnia jest nieziemski.
12 kryzys, a później już puściło. Potem była walka, raczej walka. To fajnie było potem, po 12.
Jak widzicie, udało się przeżyć. Miało być hardkorowo i było hardkorowo. Z jednej strony wyszliśmy na potężny ciężar, jak dla nas oczywiście, dla Seby też, dla mnie też. Miało być 250, udało się 260. Później delikatna redukcja na ilość powtórzeń. Najpierw 220, później 200 kg. I jak widzicie, jeszcze nie zdążyliśmy odpocząć. Tętno cały czas podwyższone, ale najważniejsze, że Seba i ja przeżyliśmy, nic niechcianego się nie wydarzyło.
Dokładnie.
Elegancko. Seba, powiedz mi, jechałeś przez całą Polskę do nas, tutaj specjalnie do Citizenu, <laughs> gdzie są same mega hardkorowe treningi.
400 km.
Powiedz mi, jakie odczucia, jak się ćwiczy w tej hardkorowej kuźni i w ogóle jak trening?
Świetna sprawa, ponieważ jak widzicie, nawet sprzęt hardkorowy, czyli ta sztanga bardzo drga, a trenuję na twardej sztandze, więc też musiałem się nauczyć. Dobra sprawa, odwrotność moich treningów. Mogę normalnie trenować codziennie siady, codziennie ciężkie przysiady, martwe ciągi, a tutaj taki jeden trening i tydzień plecy. Więc bardzo fajna sprawa, warto było przyjechać. 5 godzin jazdy z Przełaju.
Najważniejsze, że nikt się nie poddał, daliśmy radę. Zresztą u nas nigdy się nikt nie poddaje. Nie przyjeżdżają tacy tutaj.
To jest właśnie trening,
Wiemy, wiedzą wszyscy, że tu się trenuje.
to nie jest ćwiczenie. Można chodzić na siłownię, ćwiczyć na siłowni, ale trenować to już jest coś innego. I z tego są efekty.
Słuchajcie, i na pewno mówi prawdę. Tak więc co, było elegancko, trzymaj się do następnego razu.
I na masy, i na masy, i na masy.
I teraz już zapowiedział, że przyjedzie na masę. Od grudnia zaczynam masować, więc myślę, że styczeń, luty, najpóźniej marzec będę już gotowy na te, już myślę, że potężne, jak dla mnie ciężary.
To się zgramy. To się zgramy.
Trzymajcie się, bądźcie razem z nami. A ja dalej na redukcji robię swoje, trzymam dietę. Ja jeszcze chwilkę i zobaczycie mnie na scenie. Do zobaczenia.
Na razie.